Pawełku, Sankt Moritz, Corvigla, Polska, Chełm? Ty jesteś z Chełma? Nie, ty jesteś z Lublina. Lublin. Pierwszy raz na trajku już jeździłeś w Polsce.
Jeździłem.
Opowiadaj swoją przygodę z trajkiem.
Jest good. Zsiadłem z nart i od razu pojechałem na trajku, nie musiałem się uczyć. Bardzo, bardzo łatwy w obsłudze.
Chociaż powiedz, że minutę się uczyłeś. <laughs> I tutaj zasuwasz? Dzisiaj cały dzień, nie?
Jeździ się od rana.
Od rana. Miałeś jakąś glebę? Trajk jest położony dlatego, że miał glebę, tylko dlatego, żeby bezpiecznie go położyć. Czyli co, łatwo, nie?
Oczywiście. Bardzo łatwo.
O to chodzi. Wykorzystam twój wizerunek na to, żeby pokazać innym kolejnym niedowiarkom, a mam takiego jednego hejtera w internecie, który mówi, że jestem wariat, że opowiadam i puszczam w obieg informacje.
Słyszałem o nim.
Co ty o takim powiesz, że on powiedział, że potrzeba się uczyć długo i w ogóle, i w ogóle.
No coś troszeczkę nie po kolei w głowie może.
No chyba tak, ja też tak uważam. Ale pozdrawiamy serdecznie, niech spróbuje i zobaczy, jak się jeździ, nie?
Oczywiście. Zachęcam wszystkich.
My też. I Peter na dole czekający, a pogoda nam się trochę teraz...
Peter, nie śpij.
Peter, nie śpi, bo ci dzieci pozrzucą i powiedzą, że to twoje. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.